Stań prosto. Teraz zegnij kolana i podeprzyj się rękami przed sobą. Super. Wyskocz nogami daleko do tyłu. Ok. Staraj się trzymać cały czas. Łokcie lekko zgięte, plecy proste, a pupę wysoko nad ziemią. Teraz wróć do pozycji początkowej. Ok. I wyskocz do góry. Brawo. Powtórz to ćwiczenie kilka razy. Super. Najważniejsze jest to, żeby trzymać mocno napięty brzuch i żeby pupa nie zbliżała się zbytnio do ziemi. Dobra robota.